Siemanko moi drodzy, witam w pierwszym na tym kanale Q and A. Zaczynamy. W końcu się doczekaliśmy. Pierwsze Q and A na, na tym kanale to jest w ogóle <laughs> bardzo, bardzo fajne, bo nigdy nie spodziewałem się, że coś takiego będę robił, a tu nagle tadam, jest! <laughs> Moi drodzy, na Instagramie, gdzie możecie śledzić mnie, o gdzieś tutaj Wam wyskoczy, na relacji wrzuciłem opcję, żebyście zadawali mi pytania. Dlatego też jeżeli chcecie mieć realny wpływ na to, co się dzieje na tym kanale, bądź trzymać ze mną jakikolwiek kontakt, możecie albo zadawać mi pytania tam, albo tutaj bezpośrednio na kanale. Także e, może nie przedłużając, zaczniemy od pierwszego pytania. Zaczynamy. Dobra, mam tu pytanie od Krzycha, który e, zapytał, kiedy idziemy w plener? <laughs> Powiem szczerze, bardzo mi miło, Krzychu, e, tak jak już raz spotkaliśmy się na szlaku, mam nadzieję, że będzie nam dane, żeby faktycznie razem gdzieś e, pofocić, tym bardziej, że jesteśmy z jednego miasta. Jak najbardziej napisz do mnie, na pewno się ugadamy na jakieś sesje, tym bardziej, że mamy teraz fajną pogodę, zachody słońca są dość późno, także może coś fajnego z tego wyjdzie. <laughs> Będę Wam zmieniał troszeczkę otoczenie, żebyście się po prostu nie zanudzili na śmierć. Natomiast wracając do pytania, kolejne zadał kolega Majster. Nagrasz kiedyś serię Photo Battle? Pewnie kojarzysz z zagranicznego YouTube'a. Oczywiście, że kojarzę, podejrzewam, że tutaj dokładnie chodzi o kolegę North Borders, Seventh Era i Hayden Pedersen. Oni robią to naprawdę znakomicie, tym bardziej, że jest ich trzech, nagrywają z różnych perspektyw, także no mam nadzieję, że takiego poziomu nie uda mi się osiągnąć. Natomiast Photo Battle? Kto wie, no tutaj Krzychu, chciałeś ze mną w plener, to może razem coś tutaj, jakieś Photo Battle, co? Spróbujmy, <laughs> czemu nie? Kolejne pytanie, które zadał Kuba Rożko. W ogóle siemanko Kuba, <laughs> bardzo miło mi, że oglądasz, ja Ciebie też śledzę na YouTubie od już da-, dawnego czasu, tak samo jak Ty mnie jeszcze kiedy vlogi robiłem. <laughs> Także bardzo fajnie, że dalej oglądasz i bardzo mi miło, że się udzielasz. A pytanie, które zadał Kuba, Canon czy Nikon? Ty dziadu, ja wiedziałem, że robisz to specjalnie i podchwytliwie, bo na chwilę obecną wiesz, że na żadnym z tych systemów nie pracuję, podobnie jak i ty, <laughs> a wiem, bo cię śledzę. No ale jeżeli już miałbym wybrać między Nikonem a Canonem, na jednym i na drugim systemie pracowałem i powiem szczerze, z racji tego, że na Canonie pracowałem dłużej, po prostu dużo lepiej znam ten system, dużo płynniej się w nim poruszam i obsługuję. Tutaj nie rozdzielałbym czegoś takiego jak kolory czy inne tego typu rzeczy jak większość ludzi, z tego względu, że tak naprawdę kolory możemy sobie wykręcić w postprodukcji, natomiast sama ergonomia i to, że na przykład w Canonie przyzwyczaiłem się do odkręcania obiektywu w jedną stronę, w Nikonie odkręca się totalnie w drugą, dlatego też stricte ja jako ja i z racji tego, że po prostu na Canonach pracowałem dłużej, oczywiście wybieram Canona. Tak to wygląda z mojej strony. <laughs> Kolejne szybkie pytanie, tym razem od kolegi X C R M M. <laughs> Akurat Marcina mam przyjemność znać osobiście, a Marcin zapytał, piwko? X D?
No powiem szczerze, jeżeli chłodzisz i trzymasz w lodówce i mnie zapraszasz, jak najbardziej, a może nawet jakiego drineczka? Hmm? <laughs> Dobra, teraz z racji tego, że to było szybkie pytanie, lecimy do następnego. Damian Płodzień. Nagrywałeś kiedyś jakiś teledysk do piosenki, albo czy chciałbyś? E, powiem tak, z racji tego, że zajmuję się e, wideofilmowaniem, nagrywałem kilka teledysków, które możecie sobie zobaczyć. Czekaj, która to ręka? Aha, dobra, na, na tej mam biały zegarek, więc e, tutaj Wam w karcie się pojawi kilka propozycji, które nagrałem, także możecie sobie zobaczyć. A czy chciałbym kolejne nagrać? Jak najbardziej, z tego względu, że teledyski jest to tak naprawdę taka kreatywna forma wizualna, w której, no, że tak powiem, można się wyżyć. Także jak najbardziej, jeżeli będzie kiedykolwiek okazja, chętnie z niej skorzystam. Kolejne pytanie zadał John Film Photo <laughs> do teledysków. Inwestować bardziej w szkła czy w stabilizację? No tutaj to tak naprawdę zależy, z tego względu, że przykładowo tutaj te dwa teledyski, które Ci się wyświetlą, które realizowaliśmy, mówię realizowaliśmy z tego względu, że nie robiłem ich sam. Tutaj wykorzystaliśmy jasne szkła i nagrywaliśmy w stu procentach z ręki, dlatego też stawialiśmy po prostu na szkła, żeby były jaśniejsze, bo warunki, w których nagrywaliśmy, były to takie koncertówki i relacje z tego, dlatego też e, zależało nam na tym, aby materiał nie był e, bardzo zepsuty, żebyśmy, żeby nie był za ciemny, żebyśmy mogli z nim coś później zrobić w postprodukcji. Natomiast ten teledysk dla zespołu Dreamheart, on już był zrealizowany troszeczkę inaczej, z tego względu, że tutaj e, mogliśmy więcej rzeczy zaplanować, mogliśmy ustawić światło, mogliśmy robić duble i inne tego typu rzeczy, dlatego też tutaj postawiliśmy na stabilizatory. Także tutaj pytanie tak naprawdę do Ciebie, co Ty chcesz robić i jakie efekty na teledyskach chcesz uzyskać. Także pełna dowolność. <laughs> Kolejne pytanie, które nie powiem, w ogóle trochę mnie rozwaliło. Zadał je Krzysiek Dzierżęga, w ogóle siemanko Krzychu. <laughs> A pytanie brzmi, chcesz kupić OPLA? <laughs> No, generalnie powiem tak, kiedyś miałem OPLA i to był taki zwariowany czas w moim życiu, gdzie jeździliśmy po Polsce praktycznie wzdłuż i wszerz i ten okres życia bym powiedział, że był taki najbardziej wyjazdowy. Mam mega wspomnienia, jeżeli chodzi o tamten okres czasu, no i wtedy akurat też wspomnienia mam z Oplem, bo takim samochodem wtedy jeździliśmy, natomiast na chwilę obecną posiadam samochód, nie jest to Opel i nie chcę kupić OPLA. <laughs> Kolejne pytanie zadał kolega Mikołaj Kabat, a pytanie brzmi: Canon M pięćdziesiąt, czy polecasz? Powiem tak, ja ze swojej strony nigdy nie pracowałem tym aparatem, jest to mały aparat bezlusterkowy. Jego na pewno zaletą jest to, że matryca jest mała. A dlaczego mówię, że zaletą? Z tego względu, że na pewno szkła, które będziesz kupował do tego aparatu, nie zrujnują Twojego budżetu. Natomiast czy ja osobiście polecę ten aparat? Hmm. Ciężko mi powiedzieć, z tego względu, że ja nie wiem, jak Ty focisz, nie wiem, jakiego, czy focisz, czy robisz wideo, do czego tak naprawdę go potrzebujesz. To jest za mało informacji, żeby móc polecić konkretny sprzęt dla konkretnej osoby.
Zdajecie sobie sprawę, że każdy robi coś innego i polecanie w ciemno aparatu w ten sposób nie miałoby najmniejszego sensu, dlatego też no, na to pytanie niestety musisz odpowiedzieć sobie sam. Ja ze swojej strony z aparatami Canon mam bardzo dobre doświadczenia, także jeżeli nie wiesz, musisz sobie pożyczyć aparat, spróbować i zobaczyć, czy po prostu taki sprzęt Ci siedzi. Kolejne pytanie zadał kolega Paweal P V, mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Wiesz może, jak uzyskać efekt filmowy? Film look, jak zwał, tak zwał. Powiem tak, tutaj generalnie bardzo fajnie, jeżeli chodzi o film i rejestrację obrazu ruchomego. Wytłumaczył to kolega z kanału Na Gałęzi. Tutaj możecie sobie kliknąć, zobaczyć naprawdę świetny materiał. Natomiast jeżeli chodzi o film look na zdjęciach, no tutaj powiem szczerze, jeżeli chodzi o mnie, taki genialny przykład tego, jak można zrobić to w świetnym stylu. Kolega akurat foci aparatami analogowymi, e, nazywa się Rabbitsanalogue. Tutaj macie kanał, gdzie możecie sobie wejść, zobaczyć e, do niego na Instagram, jakie zdjęcia chłopak robi, bo to jest taka kwintesencja takiego film looku, którego ja osobiście najbardziej szanuję, najbardziej mi się podoba, z tego względu, że cały film look to jest opowiedzenie tak zwanej historii. Przede wszystkim dobre światło, odpowiednia kompozycja, no kontrast i takie, no jakby to powiedzieć, takie wypłowiałe czarne, takie wyprane trochę, do tego dużo ziarna i ach, no co tu dużo powiedzieć, no tutaj generalnie moją kwintesencją takiego film looku, jeżeli chodzi o zdjęcia, na pewno jest to Rabbitsanalogue, jeżeli chodzi o film, tutaj odsyłam do kolegi Na Gałęzi, także posłuchajcie sobie, bo film look to nie jest tylko i wyłącznie edycja, to jest cały klimat, który tworzy się wokół tego, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, wy musicie wyrobić swoje. Moi drodzy, tak wyglądało pierwsze Q and A na tym kanale. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Starałem się zmieniać ujęcia tak, żebyście mi tutaj nie umarli z nudów i przez to, że tak żonglowaliśmy ujęciami, no zastała nas noc, słońce nam zaszło, a teraz, żeby w ogóle mnie było widać, musimy się dopalać latarką z telefonu, bo nie wzięliśmy żadnego softboxa, bo nie przewidziałem, że tak długo nam to wszystko zajmie. Ze swojej strony bardzo chciałbym Wam podziękować za to, że daliście mi możliwość odpowiedzenia na pytania, które Was nurtują. Jest mi bardzo, bardzo miło z tego tytułu, dlatego też jeżeli chcecie mieć realny wpływ na to, co się dzieje na tym kanale, bądź jeżeli chcecie zadawać mi pytania, możecie to zrobić tutaj w sekcji komentarzy, bądź e, śledzić mnie na Instagramie. Tam bardzo często wrzucam takie backstage, zapowiedzi oraz różne takie rzeczy związane też z kanałem, dlatego też serdecznie Was zachęcam do tego. Jeżeli podobało się Wam tego typu wideo, e, content taki foto, wideo na tym kanale pojawia się systematycznie co tydzień, dlatego też jeżeli to konkretne wideo się Wam podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz żeby ten czerwony przycisk z tej strony zamienił się na szary. Będzie mi bardzo miło, jak zostaniecie ze mną na dłużej. Ze swojej strony Pierwsze koty za płoty, pierwsze Q and A za nami, to już w tym momencie jest historia. Ja jaram się, bo zadaliście mi fajne pytania, na które starałem się odpowiedzieć najlepiej jak mogłem, dlatego też mam nadzieję, że jeszcze kiedyś powtórzymy taką sesję, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, bo no, ten kanał jest przede wszystkim dla Was. Ze swojej strony życzę Wam miłego wieczoru albo dnia, zależy kiedy to oglądacie, a ja z Wami widzę się standardowo za tydzień. Salut!